Gdzie Eisenbichler tym swoim skokiem trochę pomaga Austrii, ale jeszcze musi postawić kropkę na D, zdobywca Pucharu Świata w poprzednim sezonie. No i stawia, to nie będzie wielka przewaga, ale jednak Austriacy z Niemcami wygrają.
Postawił.
siedem i pół metra w pierwszym skoku, strata do Angela Niska trzy i siedem dziesiątych punktu po pierwszej serii. Spokojnie też w locie, ale daleko, tyle, że niewiele brakowało, a mogło skończyć się upadkiem.
Hej. No i Markus Eisenbichler, duża przewaga, osiem i osiem dziesiątych punktu nad Dawidem po pierwszej serii. Kropnął wtedy straszliwie daleko, a teraz, a teraz też daleko. Zasłużone zwycięstwo, znowu lądowanie koślawe, ale jakie to ma znaczenie, skoro znowu przeskoczył obiekt. No, wysoko wyszedł z progu, powinien daleko polecieć. Jest daleki skok, problemy przy lądowaniu, bo nisko przysiadł, ale odległość rewelacyjna. W podsumowaniu tych rezultatów okazało się, że to on tem, w tym momencie wychodzi na prowadzenie, no ale pewnie długo go nie utrzyma, bo teraz Halvor Egner Granerud. No, spokojnie, spokojny, długi lot, najładniej teraz chyba skaczący spośród tu obecnych zawodników.
W miejscu drugim, ale traci do Johanssona cztery i pół punktu. Lider Pucharu Świata, Halvor Egner Granerud. Czy całe podium dzisiaj będzie dla Norwegów? No, powinien być w pierwszej trójce, jeżeli ta zielona linia nie kłamie.
Prawdopodobne. Mila na pewno i teraz Granerud, który miał pół punktu przewagi nad Polakiem. Też musi skoczyć daleko, też muszą to być wysokie oceny. Daleko może być, bo troszkę wiatr zelżał. No, no, uhuhu. Odległość świetna, co do tego nie ma najmniejszej wątpliwości.
Granerud. E, problemem jakimś dla niego jest być może lądowanie, ale on walczy o odległość i to lądowanie zdaje się schodzi na dalszy plan. Znowu będzie walczył o odległość Halvor Egner Granerud.
Nie, tym razem kunktatorsko.
No, tak trochę bardziej jakby kunktatorsko.
Starty, więc można polecieć daleko. Zobaczymy, czy będzie to w stanie wykorzystać. Pewnie będzie. Pytanie, jak daleko poleci. No, no, no. Blisko będzie, blisko będzie.
Niższą od noty Graneruda. Nad Kamilem miał sześć i dwie dziesiąte punktu przewagi, nad Piotrkiem dużo więcej. Dawid Kubacki walczy o podium, o zwycięstwo może fantastycznie, ależ wynik Dawida przeskoczył Grossa Olimpiaszance, chyba reprezentant Polski.
O, rekord skoczni chyba!
Podium reprezentanta Polski, a czy będzie zwycięstwo Kamila Stocha? Lider po pierwszej serii z niewielką przewagą nad Anżelaniszkiem. Polak w powietrzu, gdzie wyląduje daleko!
Jest!
Mamy zwycięstwo Kamila Stocha, to nie ulega wątpliwości.
Jest!
Przypieczętowanie wielkiego sukcesu naszego zawodnika, zdobycia po raz trzeci Złotego Orła triumfu w turnieju czterech skoczni. Lider po pierwszej serii, Kamil, jak w posągu, pięknie, bardzo daleko, cudownie, profesura, maestria, no niesamowity występ Kamila Stocha.
Pięknie. W fantastycznej formie Kamil. Popatrzmy zatem, jak poradzi sobie w drugiej serii. W pierwszej sto trzydzieści dziewięć metrów, teraz skok sto czterdziestometrowy rozwiązywałby właściwie sprawę. I jest! I jest ponad sto czterdzieści metrów! Znowu to zrobił! Wylądował daleko! Fantastycznie obejmuje prowadzenie.
Którym osiągnął sto czterdzieści metrów. Dostał też bardzo wysokie oceny za styl. Czy będzie kolejna wygrana lidera klasyfikacji generalnej Pucharu Świata? Za chwilę się okaże.
Teraz zakończenie, ostatni akord, Daniel Huber. Świetny skok w pierwszej serii. Jakie warunki? Wygląda na to, że dalej wieje pod narty. Wysoki pułap lotu Austriaka. No, chyba, chyba, chyba będą na pierwszym miejscu Austriacy. Ale on też potrafi tu za sto czterdzieści metry pofrunąć. Pokazywał to już w trakcie tego weekendu. Wolniejszy na progu od Johanssona.
Mm.
Ale ląduje dalej. Tyle tylko, że ląduje
Niezbyt pięknie.
niezbyt pięknie.
Tego, czy Halvor Egner Granerud skoczy równie dobrze jak w pierwszej serii. Lider Pucharu Świata wygrał pierwszą serię skacząc sto trzydzieści metrów. Teraz e, tak daleko nie ląduje, <laughs> ale, ale no zobaczymy, jak to będzie.
No.
W pierwszym skoku przewaga jednego punktu, jednej dziesiątej nad Eisenbichlerem. No i chyba, chyba będzie podium dla Norwega. Tak to wygląda.
Chyba tak.
Egner Granerud. No zobaczymy, czy będzie kolejne w tym sezonie zwycięstwo lidera Pucharu Świata, czy umocni się na prowadzeniu w cyklu Willingen Six. O, nie ulega wątpliwości.
O, ho, ho.
Tym razem nie ulega wątpliwości, bo... W dziesiątce.
Dziesiąt, tak jest.
No i popatrzmy, jak to się zakończy, proszę Państwa.
Granerud rusza.
Wiemy już na pewno, że to jest ostatni skok dzisiaj. Halvor Egner Granerud, reprezentant Norwegii, wygrywa. Wygrywa te zawody, znowu skacze genialnie, znowu skacze bardzo daleko. Drugi Bor, trzeci Piotrek, potem Lanišek, piąty Dawid. No i czy po dziewiąte zwycięstwo skacze Halvor Egner Granerud? Tym razem nie ma obniżonej belki startowej dla Norwega. Skacze po dziewiąte w tym sezonie zwycięstwo Halvor Egner Granerud.
Czyli będzie rekompensata ponad dwudziestu punktów. No, a będzie, bo za rozmiarem skoczni wylądował. No i Kobayashi, cztery i osiem dziesiątych straty do lidera i prawie cztery punkty przewagi nad Tandem, który skakał przed chwilą.
Szansa na najlepszy wynik w sezonie.
I wykorzystana, tak mi się wydaje.
trzy i sześć dziesiątych punktu przewagi. Lanišek jest liderem, a Granerud kończy dzisiejsze zawody po to, by wygrać po raz jedenasty w tym sezonie. I wygrywa. Chyba wygrywa.
Chyba tak.
Tak to wygląda, że będzie to wygrany konkurs dla Halvora Egnera Graneruda.
Bardzo dobrej dyspozycji, czego dowodem jego zwycięstwo przed tygodniem na Wielkiej Krokwi w Zakopanem. Już w powietrzu Japończyk. O, ładny skok, daleki, ale chyba przed zieloną linią wylądowany.
osiemdziesiąt sześć i pół. Mając na uwagę formę, w jakiej jest Norweg, no to dla niego nic trudnego. Proszę popatrzeć. Oho! Bez dyskusji nie pozostawił najmniejszych wątpliwości, że to Norwegia w dzisiejszym konkursie drużyn mieszanych jest najlepsza.
Potem jeszcze stawał na innych stopniach podium, no ale zwycięstwa już nie było. Ryoyu Kobayashi w tym sezonie też e, tych triumfów zbyt wiele nie ma, ale on w ostatnich konkursach. No i teraz chyba, chyba leci po to, by wygrać rekordzista skoczni.
O!
Przeskoczył letalnicę Ryoyu Kobayashi na początku sezonu e, za rywalizację w skokach. Karl Geiger. Ależ jest w formie nieprawdopodobnej Karl Geiger.
O, świetnie, świetnie.
Musiał dwieście dwadzieścia osiem metrów przelecieć, aby
A teraz Karl Geiger. Czy postawi zwycięską pieczęć na wysiłkach swoich kolegów, którzy sprawili, że Niemcy prowadzą po trzech grupach? Chyba tak, chyba tak. To był dobry lot. Nie tak długi może jak ten w wykonaniu Kobayashiego przed chwilą. Bichler, Preutz, Huber i Sato, a teraz Karl Geiger, wicelider Pucharu Świata w lotach, wicelider po pierwszej serii. W odróżnieniu od Słoweńca on sprawia wrażenie zawodnika, który kapitalnie mobilizuje się na najważniejsze próby. No i jak widać, tak jest i tym razem. Mistrz świata w lotach będzie, no w najgorszym wypadku będzie dzisiaj drugi.